No to git, to dziękujemy.
Hej. To ja, Krystian. Gramy Minecrafta, kolejny odcinek. Nie wiem, co to jest. Muszę to usunąć. Zauważyliście, że mam golema i takie rzeczy, nie? Zjemy tą siekierą. Tak, yy, byłem trochę yy, poza nagrywką. Grałem sobie i widzicie, jeszcze blok żelaza zdobyłem. Dużo mam żelaza. I... Aha, jeszcze nie ma tego. W dzisiejszym odcinku postaramy... Albo ja kowadła szukałem. A ja mam tutaj zrobione, tak. No nic nie mam do budowy. Trzeba, trzeba dzisiaj podmienić. Nie wiem, o co z tymi modami tu chodzi. A. I mam modę na elytrę, bo możemy się skraftować. I będzie lepiej. Nie wiem, coś tu mi otwiera drzwi. Żabiec. Co to było? A, Zbyszek. Pięknie, pięknie. Jezus Maria, się przestraszyłem, tam kicha. Kichy. Tu nie mamy piór. Oświetlę trochę tego terenu tu.
Tu będzie trzeba za dużo osobników. Chodź szybciej. A jedną modyfikację gramy jeszcze. The Moon coś. Taka modyfikacja też yy, podobna, jak znacie taką modyfikację The Broken Script. To jest taka też podobna, coś się pomału rozkręca. A. To byście się pytali, czy The Broken Script. Mm, palace tu. Nie wiem, coś się zbugowało właśnie z tym, nie wiem dlaczego. Jeszcze... Jezus, weź go. Dzięki, Zbyszek. Ty to jesteś wow. I tu możemy mm, taką farmę zrobić, nie, żeby już działać. Chyba już noc pomału zachodzi, nie wiem, gdzie jest księżyc. Tak, dobra. Zbyszek, zbieramy się. Pomału chyba. To chodź. Idziemy. No noc już zapada już, a ja wolę nie chodzić w nocy. Tu też przecież będzie trzeba zrobić. Przed nagrywaniem taka dziwna rzecz się stała, że się jakby same rzeczy, drzwi otworzyły. I teraz zauważyłem, że The Knocker otwiera te drzwi. Sam The Knocker. No bo zwykle się... O, widzicie? Szkła nie mam. I dodałem coś tam o księżycu, że będzie się zmieniał kolor. Ciemno to strasznie.
E. Ła. Ty idziesz, ziomek. Co nie chyba nie ma. Nie wiem, chmurę chyba dodam. Przejdę detale, żeby niebo. Słońce, chmury, domyślne. Nie. Żeby było więcej tych chmur. Dokładne chmury, tylko domyślne. Drzwi. Chcę w końcu elytrę. Dobra, to chodźmy po kury. Razem ze Zbyszkiem będziemy dobrze się bawić. Do pałacu to sobie pójdziemy w jakimś innym odcinku na razie. Cel teraz jest kurczaka zdobyć pióra. Dzisiaj tu widziałem dużo kurczaków. O, jest jeden, jest jeden. Tylko boję się, że tu też mogą być fejkowe zwierzęta. Nie. Nie ma fejkowych. Chyba. Trzy mi. Ile? To jeszcze jedno pióro. Jeszcze jeden kuciak. Nie ma kurczaków więcej. Ale no w takim momencie. Jak na złość. Jak na złość. Jeszcze jeden. Jeszcze nie, jeszcze z Robloxa nie wiem, czy się... Albo coś tam wyszło, dlatego pewnie się wiem. Nie wiem, czy jakiś dziś jeszcze jeden odcinek wrzucę, tylko nie wiem z czego. Jurassic World, to co mu pokazywałem, to zagram jak wyjdzie trzecia część, albo zagram, nie wiem, za niedługo. O, piasek w ogóle się przyda tu. Nie wiem jeszcze jakie gry ograć. Jest sporo gier. Ja już nie wiem. Naprawdę ja nie noszę ze sobą tej łopaty. Ale ty mądry jesteś.
Yy, testowałem jeszcze przed nagraniem mody, które pozwolić? Tak, pozwolić grać. I żadnych modów nie dodałem nowych. Nie, The One The Watchers dostał aktualizację z jakąś, tylko nie widzę tej nawet aktualizacji. On się nawet nie, no, nie pojawia. To co to niby za aktualizacja, która nic nie daje? Tylko że tą elytrę będzie trzeba zenchantować, tylko nie mam obsydianu na razie. A kilofu też nie mam. Nie, tego. Zapomniałem o nich. Mamy wiadereczko? Nie, nie mamy. Szkoda. Trudno. Chodź Bysiek, bo ona to, to nie wiem, coś jej jest. Zapomniałem, że zwierzęta mogą się zamieniać. Nie, to jest normalne. Ja w ogóle przyszedłem, żeby ten owce, znaczy te, żeby, kurde, jak będę krzyczał, to przepraszam, ale czy można po prostu kurczaki zdobyć? O, pięknie. Lagi są małe. Trochę tylko. Coś to chyba nie. Mamy, dobra. Tak mamy, dobra, chodźmy. A nie mamy prochu? To byśmy już dali, możemy skraftować, tylko nie mamy prochu. A prochu w jakiejś strukturze bardzo dużo było. W statkach. Bardzo dużo było w statkach prochu. Mnóstwo. Chyba weźmiemy te stary, bo to... Czy ty zabiłeś coś? Nie myślę, że coś zabiłeś. W tamtą stronę byśmy mogli iść do pałacu. Nie, nie, nie idziemy, nie pójdziemy s-, A, ona się ruszyła, okej. Nie przepraszam. A, bo tu... Wtedy tam coś stało i nie wiedziałem, co to jest nawet. Dobra.
On mi i Herobrine już mi postawia jakieś litery. A i zostawcie łapkę w górę i suba. Bo to mi pomaga w dalszej serii tej gry. Że będzie dalej rozbudowana, spokojnie, jak umrę. To nie koniec. Bo zrobię drugi sezon, a jest na jeden dwadzieścia jeden. Znaczy jeden kropka dwadzieścia kropka jeden. Jak chcecie, to napiszcie w komentarzu. A gdzie jest Zbyszek? Znaczy golem. Jezus Maria. A, nie wiem, dajcie na, im, na, dajcie, napiszcie w komentarzu nazwę mojego golema. Jak ktoś będziecie tak dziwnie słyszał, że jestem chory. <coughs> Halo? To są panowie. I panie. Nie wiem, czy to villager to są, czy one. O, w ogóle mam... Zapomniałem, że mam w ogóle diament. Z tego wszystkiego. O, nie mamy za dużo obsydianu. Żeby zrobić... No. Oczywiście też tu zrobimy takie coś, żeby widzieć jak coś. Albo uciec. Mamy cztery tylko prochu. No. Tym to za daleko nie polecimy nawet. Jak to się robi? Tak chyba. Szmaragd. Ej, właśnie, zróbmy ulepszenia. Możemy. Zanim jeszcze zrobimy elytrę, to zróbmy o. No i git, piękny. Na jeden dwadzieścia kropka jeden też są inne, in, in, inaczej wyglądają plecaki, znaczy inaczej się kraftuje na przykład speedowy. Zupełnie inaczej niż taki zwykły. Nici nie mam. Tak.
Nie mam. Jezus. Nie, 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 nie wytrzymam zaraz. Zaraz mnie rozwali. Ty chcesz mnie zepchnąć? Zepchnąć. Trzeba ten piasek. O, jedzenia to będziemy mieć mnóstwo i git, i dobrze. Wiesz. Czy będzie widać inny kolor księżyca? Czy ta modyfikacja w ogóle jest zbugowana i bez sensu? Co jest z tym niebem nie tak? No, mgła wyłącz, włączę. O, włączę. Jest klimacik lepszy. Jak jest mgła. Czy to jest, naj, to jest najstarszą? O, idzie. Jest połówka taka. Dobra, wolę iść spać. Widzieliście go. I dlatego już będę. A, bo tam weszedł na to. Jezus, się przestraszyłem, co to za dźwięk. Mogę cię naprawić? Nie, nie mogę. Czy ja miałem jednego kurczaka tutaj przy sobie? Czy ty się zam zam zamiesza? Nie no, drugiego osadnika to nie zgarnę jakoś. Szkoda. Bo byśmy mogli... A ten Jezus się tak boi. Się tylko się tak boi. Dobra.
Robimy wyprawę do, tej, do tego pałacu w końcu. Mam jakieś drewno, wszystko mam. Dobra, Zbyszek, idziemy chyba. Tam będzie chyba trzeba mieć. Dobra, to już będzie tak. Mm, mało będę mówił. Kol I ktoś powiedział, a to nie, ja się z moim kolegą spytałem, czy z widzem. Co ty tu, krowo, robisz? Co ty chcesz tu? Co ty tu chcesz? Że, żebym mówił trochę głośniej, bo nie słychać. I będę mówił głośniej, spokojnie. Co ja zrobiłem? To będzie nieważne. Krowo, możesz. Nie chcę cię walnąć. Żebyś tu wpadło, wiesz? Albo zabij... No ty gnido! Czemu sobie tu Zbyszka nie wziąłem, no? Będzie mi tu krowa... No krowa, chodzi o krowę zwykłą. A, bo my nie przejdziemy tak, to sobie już wolę. Stój przy mnie, dobra? Na szybko łódkę zrobię jakby coś. Bo ten crafting nieważne z craftingiem. Gdzie my mamy iść? Bardziej w tamtą stronę, tam, na prosto. Chodź. Wędrarz idzie, dobra. No się zwierząt nie da bić, no. A knocker inaczej wygląda niż z tamtych tyk, tyk, tyk. Nie ma Siren Heada tu? Nie, to by, to by mnie już dawno gonił w sumie. Jezus Maria, ja może to lewituje. A to koń. Co? A co ja wybrałem?
Jak tu jest pałac? Co ty mówisz? W tym kierunku? Teraz tu. Tu. Teraz tu. Nie no, pałac. Tu nie ma pałaca. W ogóle się tu buduje. O co chodzi? No tu są... Distance? Ej, no nie mów, że to jest tak blisko. Nie, no na pewno nie. Gdzie tu widzisz pałac, no? Albo ja to w sumie dobrze idę. Tylko w innym kierunku może. No właśnie. Może będę dobrze. Jezu, przestań, no. Nie chcę iść przez las. No dobra, no pójdziemy, jak mi każą, to każą. Po co ja będę tutaj chodził? No i dobra, jesteśmy zaraz. Tu. Znaczy tu. Teraz ty mi powiedz, czy ten pałac już jest za niedługo tu. Jakie to są kordy? Nie, bo nie widzę, czekaj. sto dziewięćdziesiąt dwa na... Czekaj. czterdzieści osiem, no tu. Nie. Może teraz się zmieniło coś? Nie, no nic się nie zmieniło, no. Pałac. No.
A może możemy włączyć komendy i może czekaj. Nie chcę oszukiwać oczywiście palaca. I teraz. Czekaj, to jeszcze raz. Nie no. Nie wiem. Stronghold. Jun, Dungeons. Jezus. Stronghold Dungeons. O, distance. A, dobra. Czyli byśmy musieli iść w tamtym kierunku. Albo tam. No to możemy sobie iść. Weź tą łódkę. No, z łódką. Tak to nigdy nie dojdziesz tam. Wsiadaj na łódkę i jej, płyń. Jedź. No, płyń, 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 Adaś. No i git. Dlaczego tak robię? O, w... Ej, nić ma w końcu. O, właśnie w tą stronę byśmy musieli jechać. Dobra. Nie wiem, z tym pałacem. O co chodzi z tym pałacem, kurde? Palace, no. Stop. Boże, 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 Boże. Dobra, będziemy kombinować jak Dungeons. Renders. Pałac, Nef. Co ty robisz? Czekaj, jeszcze raz. Nef i... Czekaj, bo... Pałac. Dobra, nieważne, bo widzowie... Może, możemy jeszcze sobie zobaczyć, czy księżyc, czy się coś zmieniło, czy się z nim, zmieni z nim. Czy co? Schodzi sobie. Jasno bardzo jest. To podoba mi się.
Dostałem, dobra. To słońce jest lepsze. Nie wiem, o co chodzi. Księżyc pełen. Dobra, idziemy. Dobra, widzowie, kończymy odcinek. Ym, no, nie wiem. Ej, tu też jest to. O co chodzi? The One The Watches tu czy Herobrine? O to chodzi. Czy to Herobrine robi? Tu aż tam. Nie wiem. Może ja to robiłem. Nie wiem. Dobra, widzowie, kończymy dzisiejszy odcinek. E, oczywiście zostawcie łapkę i suba. No i widzimy się w kolejnym odcinku z może z modyfikacji The Moon, Moon. Że tam księżyc jakby się rozwala, takie pęka, taki... Nie wiem, jak inaczej to wytłumaczyć. Dobra, to widzowie, na razie i pa, cześć.